Kiedy powiedzieliśmy sobie już o tym nawzajem, co nam pomagało słuchać i co nam pomagało mówić, zmieńcie proszę rolę w tej parze, czyli osoba, która mówiła, teraz będzie słuchała, a osoba, która wcześniej słuchała, będzie mówiła. Przypominam tylko, że ta osoba, która mówi, mówi o tym, co ostatnio zrobiła dobrze, z czego jest zadowolona. Mówi o tym, dlaczego to jest dla niej ważne, za sprawą jakich cech odniosła ten sukces. A osoba, która słucha, proszę, żeby ćwiczyła swoją, swoje aktywne słuchanie, czyli taką koncentrację na słuchaniu się drugiej osoby w trakcie tego słuchania. Też zapraszam nasze budziki albo stopery, siedem minut na to, na to ćwiczenie i proszę, żebyście, żeby teraz ta osoba, która słuchała, ta osoba teraz mówiła, a osoba, która słuchała, która mówiła, teraz słucha. Zapraszam.